Hej, witajcie, z tej strony GenixPL, a to jest kolejny odcinek z naszej serii Let's Play Call of Duty Modern Warfare trzy. Na początek tak bym chciał powiedzieć coś, że ja już kompletnie nie wiem, co jest z tą grafiką. Robię już co mogę. Teraz ostatnio ten odcinek drugiej części w ogóle nie wypalił. No ale może będzie lepiej. Znaczy na pewno będzie lepiej. <laughs> Bądźmy optymistami. Pięć, równo pięćdziesiąt procent kampanii. Eee, wróć do gry chyba.
We cross now to the Rose Garden, where the president is holding a press conference with Russian Premier Vorshevsky to formally announce an end to the hostilities.
On this historic day, the representatives of two great nations stand before you united.
Wow. Mogę oglądać.
There's a simplicity to war.
Nie, już nie. <laughs>
Attacking is the only secret. Dare, and the world yields.
A chapter in which we pursue peace with the same
How quickly they forget that all it takes to change the course of history is the will of a single man.
our very existence.
Who's this?
Prisoner six two seven. I'm coming for you, Makarov.
Haven't you heard, Price? They say the war is over.
My war ends with you.
Like it ended for Captain McTavish? Tell me, Price, how long did it take him to die? I've destroyed your world piece by piece. It's only a matter of time until I find you.
You won't have to look far.
Peace and love. Tak, yy, teraz tak powiem od razu. Będę się starał już regula-, yy, regularnie wstawiać odcinki z Call of Duty. Będzie to we wtorki i piątki. Dzisiaj, znaczy teraz już jest co prawda sobota, bo jest prawie druga. W proch się obrócisz, fajnie. O, będziemy mieli te kolosy. Ja chcę coś powiedzieć. Tak, i będę się już teraz właśnie próbował wstawiać to regularnie we wtorki i piątki. Znaczy wstawiać mogę w środę i w, w sobotę, ale nagrywać będę w tych dniach. I jeszcze... Tak, i jeszcze o czymś chciałem powiedzieć, tylko... No i jeszcze jakąś inną serię zaplanuję.
Yy, pewnie będzie też seria za jakiś miesiąc albo coś z jakiejś innej jeszcze gry. Na razie już się postaram dokończyć to i takie małe jak Genix prezentuje albo coś tego typu jeszcze robić. Ale to z pięć minut mi zajmuje oprócz napisania na kartce sobie wszystkiego. Zaraz amunicji nie będę miał. Wy macie głupie kamizeleczki, a ja mam kolosa. Haha. Kurde, ile oni tego mają? Misiaczki. Oj! Nie! O, dobrze, jeszcze, jeszcze, jeszcze mi nie przerwali. Iha! Uhu. Tak to się robi. Gdzie? Uuu, co to było? Nie, kurde. No trochę ich jest. Żeby nie mówić dużo. Mogę tędy iść? Nie, to nic nie ma. On jest nikim dla nas. No, sorry, ale... <laughs> Sonic jestem. Struś pędzi wiatr. No, <laughs> nie umiem szybciej, przepraszam ja cię. Kurde. Jeszcze będzie jeszcze zaraz za dużo, zabiję cywilów. Ty też jakoś tak grubaśnie, żeby to tak nazwać, się poruszasz.
What kind of opposition's waiting for us?
Kurde, nie dadzą wyjść.
One is heading for the roof. Probably going to Makarov.
P. Czekajcie, to on był z nami, czy nie? On nie był z nami, bo on też strzela.
Nie, to nic. Szybka pękła. Ghost Rider. Uah. Szybka mi pękła.
Nikolai, we need another lift!
<laughs>
This won't hold much longer!
Skacz! Skacz!
Jump!
A, no jednak skakać mam. Ach. Szkoda, że nie było akcji, że lewy przycisk myszy, prawy przycisk myszy, lewy przycisk myszy, prawy przycisk myszy.
He's not getting away!
O właśnie, gdzie są łuski? Nie ma łusek. Ha. Wygrałem ze swoimi kolegami.
Your, your armor's gone!
Ale on posuwa.
Keep pressing, we've almost got him!
Są cywile czy nie? Nie rozpoznaję cywili, a nie cywili. No ja was przepraszam. Niby banalne, ale to nie, to nie jest takie banalne już, no. Cywil. Ale tu już zaraz ktoś nie będzie cywilem. On nie był cywilem. I miał shotguna. Na shotguny się nie umawiałem. Reload. Macie, kurde. Chybiony. A. Uuu, jak ładnie. Dajcie się popatrzeć. Patrz, jak fajnie zrobione. Oj, nawet samochodziki jeżdżą. Może ich to nie dziwi. Co tu strzela? Oj, chyba zaraz zginę. Gdzie on jest? To jest na czas. O fuck yeah. Tak, oczywiście, jak już zobaczę, że jest czas, to, to się śpieszę i ginę. Ale sorry, nie wiedziałem, że to jest na czas w ogóle. Tak wiem, sfailiłem do końca. Ale ty też byś mógł właśnie się ruszyć.
Bezmyślna destrukcja.
There he is! Watch out for that chopper! Rocket!
A, to dobrze, że to było celowo. No tak, dostałem kamieniem i nic, nie, nic mi nie jest. Oh yeah. Jestem boski. F, F, F! Chyba za późno. A nie. Uff, dobrze. O nie!
Leave me! Don't let him get away!
Dobra, idę. I co, i tak bez pistoletu? O, teraz trochę parkura. Uho! Jestem boski. No, nacisnąłem. Z, z, za późno. Tu będzie pewnie parę podejść w takim razie. Ale fajnie, że jest taki nowy motyw, jeszcze nie użyty. Jak dotąd w tej s-, w tym Call of Duty w trójce, że trzeba przyciskać coś. Podoba mi się. Z tym, że ja nie jestem najlepszy w takie klocki na klawiaturze. Na szczęście tylko ja... Ty wiecie, kogo on mi przypominał? Tego głównego bohatera z Deus Ex. No, bardzo mi go przypominał. W ogóle nie wiem, czy mnie teraz słychać. No, pewnie mnie słychać nie było. A jak mnie nie było słychać, to jeszcze powtórzę. Ten Makarow czy ktoś mi bardzo przypominał tego głównego bohatera z Deus Ex. Tak. O, on chyba. E... O, tak, moje ulubione. A nie, tylko lewy. Kto szybciej? Ja, ja tu klikacza używam już. O, to, ta akcja mi się bardzo, bardzo mi przypomina tą akcję z, z ostatniej tej, z ostatniej misji w Call of Duty Modern Warfare dwa. Tylko tego już nie było.
Nie. Ale to ten też mu nie, niezły tank z niego musi być. O kurde, F miałem nacisnąć. No nie, to jest za trudne na mnie. Ja tego nie widzę nawet. Ja was przepraszam, ale ja tego nie widzę, no. To jest chamskie. O teraz. A, mam naciskać cały czas. I teraz co? Teraz co? F, F. Jestem boski. Oh yeah. To jest efekt wielu filmów hollywoodzkich. F, F. Za późno F. Kurde. Tego nie widzę. To jest chamski. Jeszcze tutaj, no. Przepraszam was. Ja nie umiem. No serio, no. Na P S P to jeszcze, bo zawsze wiedziałem i... A tutaj w ogóle się nie spodziewam w takiej... Nie spodziewałem się czegoś takiego w takiej grze. Jeszcze w innych typu Tomb Raider albo coś tego typu. Ale nie w takiej. I z dni. Ule, mamy Halloween. Tak wygląda zwycięstwo, ja was proszę. Ale fajna mapka, bardzo mi się podoba. A my jeszcze wstaniemy. And we are the champions. Dobra. Komentujcie, subskrybujcie i takim cudownym widokiem się z wami żegnam. Polecajcie mój kanał. Czekajcie na kolejne odcinki i na razie. <laughs> Do zobaczenia.